Ponieważ ostatnio mówiliśmy o przepięknym szafirowym diademie należącym do księżnej Włodzimierzowej, którego późniejszą właścicielką była królowa Maria, dziś również wrócimy do biżuterii królowej Marii i przyjrzymy się przepięknej szafirowej kropli, której była właścicielką. Kropla ta została uwieczniona na widocznym za mną portrecie Filipa de Laszlo, na którym możemy zobaczyć również szafirowy kokosznik wspomniany przeze mnie wcześniej. Pierwsza wzmianka o tym królewskim 478-karatowym szafirze pochodzi z 1913 roku, kiedy kamień wraz z innymi został osadzony w szafirowym naszyjniku. W tym samym roku szafiry zastąpiono diamentami, aby cała uwaga skupiała się na dużej kropli w formie wisiorka. Projekt okazałego klejnotu zmienił się ponownie w 1919 roku i stał się najcenniejszym przedmiotem Cartiera wystawionym w hotelu Maria Cristina na jesiennym pokazie w San Sebastian. Będąc w mieście królowa Hiszpanii Wiktoria Eugenia, królowa matka Maria Cristina i księżna Bourbon przybyły, aby podziwiać wystawę w całej okazałości. Podobno królowa przymierzała naszyjnik, licząc na to, iż król Alfonso zdecyduje się na jego zakup. Niestety nie wyraził zgody. 2 lata po hiszpańskiej wystawie szafirowa kropla zawieszona na diamentowym naszyjniku została zakupiona przez rumuńskiego króla Ferdynanda za 1 375 000 franków. Królowa Maria, żyjąca w latach 1875-1938, była w tym czasie po czterdziestce i zasłynęła jako ambasadorka rumuńskich interesów. Kiedy została wezwana na pertraktację do Francji, powiedziała, że Rumunia potrzebuje twarzy i ona będzie tą twarzą. Dzięki jej talentom dyplomatycznym Rumunia zyskała m.in. Transylwanię. Koronacja króla Ferdynanda odbyła się 15 października 1922 roku. Królowa Maria podczas swojej koronacji jako część klejnotów nosiła wspomniany naszyjnik, który 2 lata później sparowała z diademem księżnej Włodzimierzowej. Szafir po śmierci królowej przeszedł na własność jej wnuka. Po upadku monarchii został sprzedany Harry'emu Winstonowi, prawdopodobnie w 1947 roku, kiedy to król Michał musiał opuścić Rumunię. Królewska historia szafirowego wisiorka mogła się na tym skończyć, ale jednak stało się inaczej. Harry Winston sprzedał szafirowy wisiorek bogatemu greckiemu obywatelowi, który z kolei podarował go królowej Grecji Fryderyce, która często zawieszała szafir na naszyjniku z pereł i diamentów. W latach 70. grecka monarchia po raz kolejny została zniesiona, a rodzina królewska udała się na wygnanie. Królowa Fryderyka osiedliła się w Hiszpanii, gdzie jej córka Sofia była królową. Szafir ponownie pojawił się publicznie w 2003 roku, kiedy to został wystawiony na aukcji Christie's w Genewie, gdzie sprzedano go za 6 milionów złotych. Był jak dotąd największym oszlifowanym szafirem oferowanym kiedykolwiek na aukcji. Zachęcam do obserwowania kanału.